Psalm 54. Prośba o wybawienie od wrogów. Przewodnikowi chóru z grą na strunach. Pieśń pouczająca Dawida. Gdy przyszli Zyfici i rzekli do Saula: Dawid ukrywa się u nas. Boże, wybaw mnie w imię swojej, w mocy swojej ujmij się za sprawą moją. Boże, wysłuchaj modlitwy mojej, nakłoń ucha na słowa ust moich, bo obcy powstali przeciwko mnie, a okrutnicy godzą na życie moje. Nie stawiają Boga przed oczyma swymi. Sela. Oto Bóg wspomaga mnie, Pan podpiera mnie, niech się obróci zło na nieprzyjaciół moich, według wierności swojej wytrać ich. Z ochotą złożę Ci ofiary, będę wysławiał imię Twoje, Panie, bo jest dobre, bo z wszelkiej niedoli wyratowało mnie. Także oko moje spoglądało z wysoka na nieprzyjaciół moich.